Robert, przywołałeś ministerstwa, za które wzięliście odpowiedzialność. No to spójrzmy na te rzeczy. No. Płaca minimalna. Ile wzrosła, Robert, płaca minimalna w tym roku?
Adrianie, ale wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, żebyś ty mnie dzisiaj krytykował, bo to jest oczywiście łatwo jest siedzieć na loży szyderców i nic nie robić i recenzować.
Ale powiedz mi. Nie, ale ja nie ciebie krytykuję, tylko po prostu krytykuję to samozadowolenie. Słuchaj, drodzy państwo, no
Bierz odpowiedzialność za
Adrian Zandberg.
płaca... No więc tak ta odpowiedzialność
Polskę.
Adrian Zandberg.
wygląda, że podnieśliście minimalną o 90 groszy. Czyli najniższa podwyżka godzinowej minimalnej od wielu lat. Setki tysięcy ciężko pracujących dla państwa ludzi. Oni dostają teraz informację od rządu, że nie są dla rządu ważni, że w przyszłym roku z dużą dozą prawdopodobieństwa na koniec roku będą biedniejsi niż na początku. Idźmy dalej, Robert.
Weź odpowiedzialność za Polskę, przystąp do tej koalicji.
No. Ale Robert, przecież...
Łatwo jest recenzować, siedzieć wygodnie, leniwie na loży szyderców, recenzować wszystko i oddawać Kaczyńskiemu na tacy Polskę.
Dobrze, odtwórz to do końca. No więc właśnie.
Zacznij to robić. Pokaż, jak to się robi.
A ja słyszałem, drodzy Państwo, że oni po cichu rozmawiają o ponownym zjednoczeniu.
Dobrze.
Zaczynam w
Idźmy dalej.
Jesteśmy zjednoczeni, tylko mamy różne perspektywy.
to wątpić. Robert,
My wzięliśmy odpowiedzialność.
Idźmy dalej. Idźmy dalej, Robert. Drugie ministerstwo, za które wzięliście odpowiedzialność, czyli nauka.
Adrian Zandberg.
Przynieśliście budżet, w którym brakuje 500 milionów złotych na Narodowe Centrum Nauki, na badania podstawowe. Wiesz, ile w przyszłym roku będzie zarabiać naukowiec w Polskiej Akademii Nauk?
No ale Adrian, weź odpowiedzialność za to ministerstwo.
19 złotych powyżej płacy minimalnej.
Dlaczego nie bierzesz odpowiedzialności? Każdy jest w stanie opowiadać takie rzeczy.
Ale to... No więc Robert, mówisz, że wzięliście odpowiedzialność. No to po 2 latach tej odpowiedzialności pozwoliliście Platformie na to, żeby podyktowała budżet, w którym naukowcy w PAN-ie zarabiają 19 zł powyżej płacy minimalnej. Ochrona zdrowia, Robert. Miały być krótsze kolejki. Po 2 latach tego rządu są dłuższe kolejki do lekarza, najdłuższe od kilkunastu lat. Mamy realny kryzys w zdrowiu i to jest niestety efekt budżetu, który przyjmuje ta większość.
Dobrze, to ja mam wrażenie, że to jest, panie pośle, mam wrażenie, że to jest chwileczkę, to jest... Ciekawa jest ta wasza lewicowa dyskusja, ale tutaj <laughs> mam wrażenie, że tu Michał Szczerba jest bardziej adresatem pana pretensji.
Robimy, nie gadamy, nie ustawiamy się w roli recenzentów w sytuacji, kiedy tak, w tej sytuacji takiej, kiedy
Co prawda głodzicie naukę, ale za to jest niższy VAT dla firm z branży beauty.
nie wiem, czy głodzimy naukę, mam absolutne przekonanie, że właśnie i obszar nauki, i obszar edukacji, i wymiany młodzieży.
Głodzicie jeden z najniższych wydatków w procencie do PKB od wielu, wielu lat.
Też nad tym pracujemy w wieloletnich ramach finansowych po 2028 roku.
Michał, po 2028 roku to właśnie oddacie władzę Czarnkowi z Mentzenem, tak
8,
To
rządzą.
nie wiem, do
może